Pamiętacie rok 2016? Wtedy unieważniliśmy postępowanie na zakup francuskich śmigłowców Caracal. Unieważniliśmy, ponieważ nie udało się wynegocjować offsetu, a ponadto śmigłowce miały być tylko i wyłącznie montowane w Polsce. Wówczas też uznałem, że skoro są inne priorytety, skoro trzeba kupić system Patriot, skoro trzeba kupić kraby czy raki, no to po prostu nie ma pieniędzy także na śmigłowce i o tym głośno mówiłem, że nie jest to zakup pierwszej potrzeby. Wtedy TVN24 nagłaśniał sytuację, politycy Platformy Obywatelskiej biegali i mówili, że skandal. A teraz co? Teraz jest unieważnione postępowanie na zakup śmigłowców amerykańskich, produkowanych w Polsce, w Mielcu. I co? I cisza. Minister Obrony Narodowej stwierdził, że ten zakup nie leży w interesie publicznym. Stwierdził, że są inne potrzeby, pilniejsze potrzeby operacyjne. I co? I cisza. Widzicie, jacy to są klakierzy z Platformy Obywatelskiej, z tych usłużnych mediów. Oni będą atakowali bez względu na to, czy ktoś ma rację, czy nie ma racji, czy podejmuje uzasadnioną decyzję, czy nie. To są po prostu zwykli klakierzy, którzy nie mają pojęcia o obronności, o bezpieczeństwie państwa.